Jo, siemanko, z tej strony Wojtek. Dzisiaj jestem w świecie tą Sasy, gdzie będziemy przechodzić różne parkour.
A ja. Taki. Robić Dream Parkour.
Dream Parkour, który jest tam, ale na razie musimy zrobić noob parkour rozgrzewkowy.
No ja już wszystko zrobiłam.
Noob parkour rozgrzewkowy, start.
Może, możesz robić po prostu rozgrzewkowy, on się tak nazywa.
No. No. I...
Jest parkour, nie musisz robić noob parkoura, bo to się nazywa nawet parkour rozgrzewkowy. To jest taki na, tym, na tej ścianie.
Ale noob parkour jest trochę lepszy niż ten, słuchaj.
To początkowy, to jest początkowy. I na nim można się roze, rozgrać. On jest trudniejszy nawet.
Ale ja wolę przejść nooba, właśnie o to chodzi, bo początkowy, co jest lepszy?
Ja nie wiem, po prostu on jest drabinkowym parkurem.
O. No, to i tamten początkowy to jest drabinkowy parkour, czyli standardowy parkour w Mine. Po co tu jest ta drabina, choleś?
No początkowy, czyli gdy ktoś nie umiałby to się...
Po co tu jest sasa tamta drabina? No nie no.
Po to jest.
<laughs> Oszust gamy modę ma. I to widać.
Nie, ja mam game mody tylko dlatego, że...
Kreatyw, bo jest.
No bo ja, ja buduję tamten parkour Dream, bo on jest nieskończony, bo przecież już nie ma.
No. Nawet nooba nie mogę przejść, naprawdę.
A w ogóle tu jest drabinka dlatego, że gdyby ktoś chciał zawrócić, to nie mógłby wyjść inaczej.
No słuchajcie. E, przytnę wam to, jak robię ten parkour. I po parkurze się zobaczymy. Teraz powinno się przyciąć.
Ty nie musisz go przechodzić. Już przed chwilą przechodziłeś Dream Parkour i się rozegrałeś na maksa. Jesteś rozgrzany.
Dobra, to już tam biegnę.
To się przycina?
No.
Ty w ogóle wiesz, jak się przycina?
Jesteśmy już, słuchajcie, przy parkour pan, panna Sasy albo panny Sasy, nie wiem jak to jest. I Dreama, to jest parkour Dreama, pan Sasa.
Jestem pan.
Dobra, Dream Obby, to jest prawdziwy Dream Obby, słuchajcie.
Jestem pan. No tak. Ja go zbudowałam i on próbował, chyba ile ty filmików nagrywałeś i gdzie ci się nie udało?
No to, no, o, nie wiem, ale słuchajcie, dobra, pioseneczka się włączy za chwileczkę. No, co, co ja mam powiedzieć, to jest dobry parkour, więc zaczynamy.
A po co z piosenką?
Na trzy, typie, na trzy trzeba. Na, no, na trzy albo cztery, ty masz jakąś... Ja, ja też miałam tak na początek Minecrafta, że gdy klikałam w myszkę, to mi się to tak robiło. Na trzy albo cztery, a na cztery to zrób jakiegoś traktora albo coś, gdy robisz na cztery, albo dywanik.
To raz, dwa, trzy. Hop, hop, hop.
Hop, hop, hop. Hop, hop. Hop, hop, hop. Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Hop. Hop, hop. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Tutaj. Tak, to. Tutaj. Dobra. Mhm. Dobrze. E, to będzie już w sumie koniec parkura chyba.
Nie, nie rób, to mam już nieskończony. Czemu ktoś nie musi stój po boku? Ja to muszę mieć ścianę.
Nie, ja tu barierę zrobię. Żeby nie było to widoczne.
No, ta czaszka, to wygląda jak... A nie musi być tak, zrób takie, takie ściany, takie ten. Ale to jest takie epickie, bo ja niby to nie mogę. Próbuje ktoś łuk? Wiesz, że to nie jest dobrze lawa podstawiona, bo spływam w środek. Która jest.
To jest osiem, sto osiemdziesiąt.
Jaka sto osiemdziesiąt? Ja nie daję bloków.
To jest sto osiemdziesiąt taka. O, taka.
No dobra, ale to nie jest sto osiemdziesiąt. To jest sto osiemdziesiąt pięć. Się nazywa sto osiemdziesiąt pięć. sto osiemdziesiąt pięć jaka jest gra. Nie?
Ja sam nie. sto osiemdziesiąt dla Dreama dobrze. To jest dla Dreama to jest rozgrzewkowy parkour. Dla Dreama to rozgrzewkowy. No. Chciałam coś popoprawiać.
Słuchajcie, to byłoby chyba na tyle z odcineczka, bo my tutaj jeszcze budujemy.
No tak, Wojtek mi teraz trochę pomógł.
No, tak, czyli pamiętajcie, do pierwszego spawn pointa
Bo ja nie miałam pomysłu. Pomysłów sobie.
robimy, mamy, pamiętajcie,
Tak. Pamiętajcie, mamy do, do, te, do tego pierwszego spawn pointa.
no,
On ten, jak on się nazywa, nie będzie taki.
to tu będziemy, no nie będzie taki trudny aż tam tu z przodu.
Nie będzie długi. On, on nie będzie taki ten. Nie będzie taki krótki, o to chodzi, będzie nie...
Naprawdę, co ja tu zrobiłem?
Ten parkour będzie duży dosyć,
No.
ale spawn pointów nie będzie miał aż tak dużo, jak jest duży. Będzie miał chyba kilka spawn pointów. Widzieliście, po jakich odległościach będzie spawn point? Będzie po jakichś większych pewnie albo mniejszych odległościach następnych.
What? Czy ja tam skoczyłem właśnie?
No to zależy.
No słuchajcie, to, to chyba na tyle z tego odcineczka. Jutro kolejna część z naszą piękną sobotę. O, co ja to zrobiłem? Więc słuchajcie, to na tyle z tego odcineczka. Ja go lub... Co kto to tam drabinę postawił?
<laughs> Nie, bo ja chciałam zrobić ja, jak Dream, postawiam pod sobą blok. Udało mi się to, ale teraz mi się nie udaje, ale wcześniej mi się to udało.
Hom, hom, hom. Pięknie.
A jak stąd? Da się tam dostać.
Tak.
A dobra, czekaj, ja nie widzę.
Patrz.
Ale po co tu jest ten? Po co tu jest tyle tej, tej, po co tu jest taka ściana? Nie wiem, po co, o co chodziło Emasowi. Czekaj, czekaj, czekaj.
To na tyle z tego odcineczka. Jak lubicie grać w obby, to grajcie.
Ale i to nie jest koniec ym, jeszcze tego parkura.
No.
Będzie jeszcze dłuższy, może będą kilka odcineczków, bo to naprawdę długi, długi parkour.
No.
Jest tworzony prze, y, przeze mnie, bo Nubek Pik zbytnio nie pomaga. Tylko tak trochę na końcu, żeby mogliśmy szybciej nagrać filmik.
No co ja mam powiedzieć?
Bo ja też nie miałam pomysłów.
Koniec odcineczka, słuchajcie.
Jutro mi przyjdą.
No, akurat w sobotę, może jutro nagramy w sobotę, myślisz?
No, jutro w sobotę, tak, wszystko ładnie ustalone. Jak lubicie grać w obi, to grajcie i
Musiałam trochę pozmieniać, bo tam nie dało się, bo nie.
i poczekajcie. I papatki. Powiedz to masz papatki.
Papatki, papa, nie, papa, ja mówię, pa, ja mówię, ja mówię goodbye.
Papatki, Saska, papatki, papatki, papatki i to ma, i Sasa goodbye.
Goodbye.
Papatki.